Witajcie kochani, witamy Was bardzo ciepło, słonecznie, jak zwykle serdecznie. Rozpoczynamy drugie śniadanie przy kawie. Jest już ze mną Marta Gołowacz, ale kim jest Marta? To dowiemy się za kilka chwil, bo w tej chwili chciałabym połączyć się ze znienawidzonym Sebastianem w studiu numer 2.
Halo, halo, tu znienawidzony przez czarownicę złowrogą Agę Drohomirecką Sebastian Przybylski. Ale kim jest Sebastian? To jest dobre pytanie. <laughs> Sebastian dziś, moi drodzy, za jakieś 10 minut przeczyta wam trochę tego, co się dzieje w kraju, co się dzieje w Polsce. Porozmawia trochę o przeglądzie prasy, ale przede wszystkim wita się dzisiaj i oddaje głos, zawsze chciałem to powiedzieć, oddaję głos do studia po 45 sekundach.
<laughs> Dobrze. Marto, powiedz mi, czym się zajmujesz?
Ja mogę powiedzieć, że z zawodu jestem witrażystą. <laughs> Zajmuję się witrażami.
Wolisz, jeżeli się o tobie mówi witrażystka czy witrażysta?
Ja jakoś nie lubię tych podziałów zawodowych, męsko-damskich.
Męsko-damskich, tak?
Ja lubię witrażysta jakoś.
Dobrze. Więc dzisiaj w studio jest z nami jedna z najlepszych w Polsce, muszę to powiedzieć, witrażystek, <laughs> witrażystów. Powiedz, jak to jest, że w XXI wieku ktoś zajmuje się taką dziedziną sztuki, która jest z nami od ile? Tysiąca co najmniej chyba lat, prawda?
No to już sięga starożytności, te takie kilku tysięcy lat.
Czyli kilku tysięcy lat.
No same początki witrażu potem były. Natomiast ta jakby forma, czy ten sposób robienia witraży, którym ja się zajmuję, no to ma tam ponad 100 lat, 200 prawie.
I jak to się stało, że młoda kobieta zajęła się akurat tak ciężką tak naprawdę formą sztuki?
Mnie zachwyciło w którymś momencie szkło bardzo. Ja przez tak, można powiedzieć, przypadek zaczęłam malować na szkle i zrobiłam taką dużą formę, <laughs> bo namalowałam witraż do kościoła, co było dosyć proste, bo trzeba było po prostu przekalkować już gotowy projekt.
Mhm. Ja będę pokazywać.
I ja się wtedy zachwyciłam tym szkłem, przez które przenika światło. I jak zobaczyłam, że farba tak reaguje, to jak bardzo może reagować szkło takie już barwione, wytapiane, kolorowe.
Mhm.
I wtedy to było tam ponad 10 lat temu i wtedy postanowiłam dalej zająć się tymi witrażami i zobaczyć, jak dalej to szkło idzie.
Ale powiedziałaś malowanie witrażu?
Mhm. Znaczy, Witrażyści bardzo nie lubią, że to się nazywa witraż, to raczej można powiedzieć imitacja witrażu, bo to jest namalowany na szkle, to nie są witraż, to są barwione, łączone, już wytopione kawałki szkła, już barwione.
Ach, rozumiem.
Natomiast malowanie, no to jest po prostu tak jakby rysunek na szkle.
Ty jesteś po jakiejś szkole wyższej związanej typowo z tym? Czy ukończyłaś kurs, czy jesteś samoukiem?
Ja wykształcenie mam zupełnie w innym kierunku, mam humanistyczne wykształcenie, ze sztuką nigdy, jeśli chodzi o naukę, nie miałam nic wspólnego.
Mhm.
Ja potem, jak już namalowałam te witraże, to potem już bardzo się tak zachwyciłam i szukałam już kursów i po prostu znalazłam sobie krótki taki kurs, a potem dużo się nauczyłam sama, robiąc po prostu w praktyce.
Jak mówiła mój tata, tak, hobbyści, ci, którzy się nie uczyli, a są dobrzy, są najgroźniejsi zawsze, <laughs> bo to oznacza, że są pasjonatami.
No tak.
Ale powiedz, Marto, kto dzisiaj zamawia witraże?
Mhm.
Co robisz tak naprawdę?
Mhm. Znaczy najwięcej takich zamówień to są takie drobne rzeczy, które ludzie kupują na prezenty, do zawieszenia, do ozdób w domu. Właśnie tak jak tutaj są świeczniki, jakieś takie zawieszki, takie najróżniejsze. Tego jest najwięcej zamówień na to, bo też jest trochę zamówień na lampy, tylko że to już jest tak, że to już jest bardzo taka ograniczona jakby ograniczona ilość ludzi, których na to stać, którzy są w stanie za to zapłacić, bo to jest dość drogie. Natomiast takie drobiazgi nie są <laughs> takie, w związku z tym no to jest tak, że no też mam jakby na swoim koncie taki witraż do kościoła, taki większy.
Mhm.
Z tym, że no w tej technice nie robi się raczej takich ogromnych, takie...
Mhm. A i w jakiej technice w takim razie?
To jest technika, którą się to wymyślił pan Tiffany. To jest amerykański artysta, który na przełomie XIX i XX wieku żył. I on właśnie wymyślił technikę witrażu łączenia szkła za pomocą lutowania.
Mhm.
I to...
Czyli tutaj to wszystko, co mamy wykonane, to jest wszystko lutowane.
Mhm. Lutowane, tak.
Rozumiem.
Na gorąco. To nie jest tak jak te starsze witraże tradycyjne, można tak powiedzieć, oprawiane w ołów, tylko tu jest każdy kawałek szkła. Najpierw trzeba obkleić miedzią, żeby ta cyna się trzymała do tego, bo cyna do szkła się nie trzyma, w związku z tym obkleja się miedzią każdy kawałek szkła i potem to się lutuje.
Widzę, że ostatnio tematem przewodnim są chyba anioły, tak?
No to jest najbardziej jednak popularny jakby motyw bardzo.
Z tego, co widzę.
Poza tym no też zbliżają się święta, to już się zaczyna Tak połowa listopada to już są wszystkie motywy świąteczne, to już właśnie te anioły są wszędzie, chociaż anioły też są, można powiedzieć, cały rok na topie.
Tak. A propos topów, czy jest jakaś moda w tych witrażach, które są wykonywane, nie wiem, w oknach, jakichś otworach? Czy to się jakby zatrzymało w jakimś czasie? I...
Ja myślę, że trudno powiedzieć, że jest moda jakaś. Jest moda, tak jak są mody na wystrój wnętrz, to wszystko jest zawsze dopasowane do tego, co aktualnie ludzie chcą mieć.
Mhm.
To się nie zatrzymało, znaczy zatrzymało się na pewno te wszystkie wzory takie secesyjne, one są zawsze w modzie i jak ktoś lubi ten styl i chce, no to wtedy to jest. Natomiast dużo jest takich też, w tej chwili ja zauważyłam od kilku lat, że nawet sam kawałek szkła, prosty kawałek szkła bez żadnego dodatku już służy jako lampa na przykład. To też jest, to też...
Mhm. Mhm. A powiedz, Marto, jak to jest, czy taki artysta jak ty ma na przykład okresy w swoim życiu danego koloru? Na przykład, wiesz, okres błękitny, okres czerwony. Czy to też ci się zdarza, że nagle się okazuje, że spod twojej ręki wychodzą same niebieskie świeczniki, tak? I koniec.
To prawda, to tak. Ja też widzę, że mam i kolory jakieś, właśnie miałam etap na zielony, tak widać tutaj świecznik zielony, też lampa jest do tego zrobiona, też jakieś tam inne elementy, ale też widzę, że mam taki etap na wzory, na konkretne kształty, które mi się podobają.
Mhm.
Miałam taki etap, że wszystko było takie bardzo kwadratowe i takie geometryczne.
Mhm.
Potem miałam etap, że wszystko było takie bardzo okrągłe i czasami są smukłe, no to różnie jest.
Mhm.
Teraz mam etap, że dużo drutu dodaję. <laughs>
No właśnie widzę, że tutaj jest, tak.
Jakoś tak dużo, dużo drutu, że jakichś tych ozdób takich z metalu innego też.
Powiedz mi, ty dzisiaj prowadzisz własną działalność.
Mhm.
Zrezygnowałaś, no właściwie wiesz, to mówiłaś, że to jest zupełnie jakby inny kierunek studiów, ale humanista i sztuka to w sumie blisko siebie stoi tak naprawdę.
Troszeczkę tak.
Powiedz, dlaczego nie pracujesz w banku, nie wiem, nie sprzedajesz jabłek na jakimś, w jakiejś hali, czy nie wiem, pięknych ubrań, tylko akurat postanowiłaś pójść za głosem swojego serca, założyć firmę i robić to, co robisz.
Mhm. Mhm. To jest, no to jest trochę tak, że ja próbowałam pracować w biurze, próbowałam pracować w różnych innych miejscach i jak mam siedzieć 8 godzin przy papierkach, no to Jakby to ładnie ująć, trafia mnie szlag po prostu.
<laughs> Rozumiem.
<laughs> To nie jest taka natura. Myślę, że to jest kwestia charakteru, kwestia natury, że jednak zupełnie nie pasuje mi takie. Ja też lubię bardzo różnorodność, bo mam też z tymi witrażami robię bardzo dużo różnych rzeczy. Nie tylko robię witraże, ale też uczę, też współpracuję z taką pracownią plastyczną na Bielanach, która się nazywa Żyrafa Dulka i tam mamy zajęcia właśnie dla dzieci, dla dorosłych, między innymi z witrażu, między innymi dla dzieci to takie elementy witrażu, malowania trochę na szkle też. I tam no to też jest to jakby w którym się realizuje też, nie tylko, ponieważ tego jest dużo też jakoś.
A powiedz, Marto, co się wydarzyło, że założyłaś? No, to znaczy, bo tak, próbowałaś gdzieś i co się stało, że powiedziałaś nie, mam tego dość, koniec, robię to i to.
To trochę jest tak, że ja już zajmowałam się tym od kilku lat, natomiast działalność, już samą działalność tak formalnie, no to mnie tak życie trochę zmusiło do tego.
I jak zmusiło Martę życie do założenia właśnie działalności i na szczęście, bo dzięki temu mamy piękne anioły, dowiemy się po przeglądzie prasy. A przegląd prasy to chyba Sebastian Przybylski.
A znam takowego. Podobno nosi różowe koszulki. Ja mam pytanie do naszego eksperta od witraży. Czy jest możliwość zrobienia jakiegoś różowego witrażu?
No oczywiście.
O, dziękuję bardzo. Moi drodzy, w tamtym wspaniałym studiu o witrażach, a tu trochę o przeglądzie prasy. Pani robi cuda ze szkła, a jest ogromny cud w Strykowie, moi drodzy. O tym pisze dzisiejsze Metro. Cud w Strykowie to chyba jedyne miejsce w Polsce, gdzie bezrobocie spadło prawie o 10%. A dlaczego? Wszystko to za sprawą nowo otwartego węzła krzyżującego najważniejsze drogi w Polsce, autostrady A1 i A2. O tym cudzie przeczytacie dzisiaj w Metrze. Jak wiadomo, zresztą wszyscy wiedzą, o czym także mówi Fakt, wszystko drożeje, a pensje te same. Nowość mi wielka. Polacy w portfelach mają coraz mniej pieniędzy, a w sklepach płacą coraz więcej. Pozornie wszystko jest w najlepszym porządku. Rosną ceny żywności, paliwa i innych towarów, rośnie także pensja minimalna. Niestety wszystko wygląda dobrze, jedynie na papierze. Słuchajcie, porównanie z tym, co się działo w 2007 roku jest następujące. Cukier 1 kg 5 lat temu 3 zł, obecnie 4,10. Jajka 3,80 5 lat temu, 7,20 obecnie. A jeżeli chodzi o wszystko drożeje, to niektórzy mają całkiem nieźle. Pani Jolanta Kwaśniewska same dodatki ma za 13 tysięcy złotych. O tym także poczytamy w Fakcie. Prezydentowa nosi na sobie fortunę, wystarczy szalik, torebka i smartfon. Takim to dobrze, moje dodatki 13 tysięcy nie wynoszą, ale może kiedyś.
Słuchajcie, jeszcze na koniec, my rozmawiamy dzisiaj o witrażach, będziemy także rozmawiali o muzyce, ale czy wy wiecie, że jest ktoś, kto robi doktorat z łyżew i to pierwszy na świecie? To jest taki bardzo, bardzo fajny temat, jeżeli chodzi o zimę. O tym przeczytamy w dzisiejszym metrze. Anna Łukanowska-Jakubowska, trenerka opolskich łyżwiarzy, obroniła właśnie doktorat. To pierwsza taka praca w Polsce poświęcona short trackowi i może jedyna na świecie. No, ludzie mają niezłe pomysły. Ja się tutaj grzeję dla Was w tych lampach, normalnie spływa ze mnie. A co tam u witrażystów słychać? Coś słychać u Was? Czy nic?
Nie, no słychać, słychać, słychać. Bardzo się tutaj ucieszyłyśmy przeglądem prasy. Także super. Natomiast wracamy do Marty, bo zadałam ci pytanie. Co się wydarzyło?
Znaczy ja ze względów różnych zmian <laughs> w moim zakładzie pracy straciłam pracę, którą miałam tak na etat. To też nie było tak, że musiałam siedzieć 8 godzin, natomiast to bardziej odpowiadało mojemu charakterowi. Natomiast straciłam tę pracę i też stwierdziłam, że już mam dosyć szukania kolejnej pracy, która będzie kompromisem w moim życiu. Kolejnym kompromisem, kolejną rzeczą, którą trochę lubię, trochę nie lubię i chciałam zabrać się wreszcie za to, co lubię naprawdę.
Mhm. Czyli dla wszystkich naszych widzek i widzów nie ma tego złego, co by na witraż nie wyszło, tak?
Zdecydowanie.
Marto, powiedz, taki świecznik, może ponieważ jest kamera na ciebie zbliżeniowa, to może weźmiesz go sobie tam i pokażesz widzom, ile zajmuje ci czasu?
Ten świecznik jest dość skomplikowany, ponieważ jak widać on jest z wielu elementów zrobiony. W związku z tym no, zrobienie takiego świecznika zajmuje no, już około 3-4 godzin.
Mhm. Czy ty sama przycinasz te wszystkie szkło?
Bo tak, oczywiście.
Czyli, no dobrze, chcę poznać tajemnicę twojej pracy, czyli żeby taki świecznik mógł powstać, to najpierw co?
To jest...
On się rodzi w twojej głowie, tak?
Najpierw musi być pomysł.
Mhm.
Rodzi się pomysł, żeby zrobić coś takiego. Ten pomysł oczywiście w trakcie pracy się bardzo przekształca w najróżniejsze. Ten świecznik akurat w mojej głowie wyglądał troszkę inaczej, ponieważ jak zaczęłam to w praktyce, to zaczął inaczej wyglądać i też mi się tak właśnie spodobało. To jest tak, że powstaje w głowie, potem powstaje projekt. Jeśli chodzi o świecznik, to musi być to najczęściej projekt trójwymiarowy, czyli muszę w jakiejś masie zrobić projekt, który będzie mi służył jako wzór.
Mhm.
Potem muszę podzielić ten wzór, już kształt, podzielić na konkretne elementy. Konkretne elementy które...
Czyli te płytki tak jakby szklane.
Tak. I mam projekt, który muszę zrobić też w dwóch egzemplarzach. Jeden jako wzór, drugi jako wyciąć. Każdy taki element muszę z kartonu wyciąć, odrysować na szkle, wyciąć ze szkła. To jest pierwszy etap, kiedy mam to też oczywiście właśnie na tym jakby trójwymiarowym projekcie muszę to wszystko przystawiać, poukładać, zobaczyć, czy to tak jest, tak jak ja chcę. Później jak już mam to wszystko, już mam każdy element szklany, już szkło całe mam wycięte. To jest druga bardzo też taka żmudna praca, mianowicie każdy z tych elementów trzeba oszlifować. Trzeba oszlifować tak, żeby nie było, po pierwsze wyrównać to, co się nie docięło tak, jak bym chciała, bo szkło też się nie tnie tak jak papier, ale też z drugiej strony, żeby nie były ostre krawędzie, żeby to było wszystko tępe.
Mhm. Jeszcze nie przeszłyśmy w ogóle do samego robienia, a ja już ocieram pot z czoła.
No tak.
Dobrze.
Później jak już mam wszystko wyszlifowane, to jest kolejny bardzo ważny element, mało popularny i mało atrakcyjny, mianowicie wszystko trzeba porządnie umyć i wytrzeć. To jest...
Rozumiem.
<laughs> Później każdy z elementów muszę obkleić taśmą miedzianą. To jest taśma miedziana taka samoprzylepna, specjalnie do tej techniki produkowana. Obkleić wszystko muszę taśmą miedzianą, żeby potem móc zlutować. Jak już mam każdy element szklany obklejony tą taśmą miedzianą, ustawiam to sobie tak, jak chcę, żeby wyglądało, za pomocą szpilek, plasteliny, cokolwiek mi tam przyjdzie do głowy, jakie mam doświadczenie, żeby to było w przestrzeni, żeby to było tak jak stało tak, jak chcę.
Mhm. Mhm.
I jak już stoi tak, jak chcę, to wtedy zaczynam lutować. Zaczynam lutować w ten sposób, że najpierw łączę na łączeniach, żeby to się trzymało w miarę. Jak już się w miarę trzyma, mogę wyjąć ten wzór, żeby móc dalej lutować i lutować, i lutować każde łączenie muszę zalutować.
Mhm. I ja patrzę na ten świecznik i kiedyś, nie tak dawno usłyszałam fajny tekst, że nie poznasz, jak cenna jest dana rzecz, póki sam tego nie wykonasz, nie spróbujesz, tak?
Tak.
I nie docenisz pracy witrażysty, póki sam nie spróbujesz zrobić przynajmniej jednej takiej rzeczy. Powiem ci, że jestem w ogromnym szoku, bo wyobrażałam sobie, że to jest dłubanie, ale nie wyobrażałam sobie, że to jest takie dłubanie. Zwłaszcza, że idąc do dowolnej księgarni, można sobie kupić zestaw do witrażu, prawda?
No, oczywiście.
<laughs> I wtedy to...
Tak, tak.
Powiedz, jak widzisz swoją firmę, swoją działalność za lat 10? Masz jakieś plany, których mogłabyś rąbka <laughs> uchylić tajemnicy?
No tak, no ja mam plany, żeby tą moją pracownię, która w tej chwili mam w bardzo małym pomieszczeniu, żeby ją jednak rozbudować, żeby móc robić też większe formy.
I też zastanawiam się, żeby dalej rozwijać siebie. Też muszę się nauczyć dużo w tym tradycyjnym witrażu, bo to też pociąga bardzo. Natomiast też idę, rozwijam swoją firmę, bo to też mnie tak bardzo ciekawi, żeby uczyć innych. Też uczyć, ale też, bo to też jest tak, że to szkło ma takie bardzo zalety, takie, bym powiedziała, terapeutyczne. I samo przebywanie, samo robienie tego bardzo dużo daje satysfakcji. Ja bym chciała też, żeby ludzie mogli tego doświadczyć. Też tak patrzę, że bardzo też się rozwijam w kierunku terapii zajęciowej, żeby też ludziom, którzy potrzebują jakiejś terapii, żeby mogli w ten sposób też się realizować.
Gdzie można Cię spotkać w Warszawie?
W Warszawie można mnie spotkać na Bielanach. To w internecie można mnie znaleźć pod nazwą Witraże Marty, natomiast na Bielanach można mnie spotkać w pracowni plastycznej Żyrafa Dulka. Też na stronie internetowej Zielona Żyrafa, tam jest sklep dla plastyków, ale też są właśnie wszystkie wiadomości na temat warsztatów, które prowadzi pracownia, między innymi warsztatów właśnie z witrażu.
Jeszcze na koniec, ponieważ mamy kilka sekund, ile takich witraży wylądowało na ścianie?
No jest już trochę.
Dobra.
<laughs> Jest już trochę, tak.
I w złości, i jako <laughs> ozdobę.
Tak, tak.
Kochani, dziękuję Ci bardzo, Marto. Marta Gołowacz była moim gościem. Za to, że znalazłaś czas, żeby pokazać nam te cudeńka i wytłumaczyć, jak pracochłonne jest wykonanie tych rzeczy. Więc już nie będziecie musieli się zastanawiać, dlaczego to kosztuje tyle i tyle. Natomiast po przerwie, na którą za chwilę Was zaproszę, spotkamy się z mężczyzną. Mężczyzną, którego chciałam poznać już dawno, dawno temu. Powiem tylko, że jest blue. Więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, kto to taki, zostańcie z nami. A teraz zapraszamy na przerwę.